Cześć, Bob The Robber Rosja. Podejście drugie, a odcinek dziewiąty. Zobaczymy najpierw poziom, co my tu mamy. Dałoby się pudełko chyba, że się uda tych dwóch sklepać naraz, ale jak coś to pudełko możemy sobie przygotować. Tutaj do góry widzę, że potrzebny byłby parasol, bo inaczej tego gościa nie przejdę. Także parasol jest do wzięcia. Kamer nie ma, więc ewentualnie pudło i parasol. Kupimy, tak? Pudełko i parasol. Z tego nie potrzebuję, bo nie ma takich gości. Znaczy tego. Nie ma tego, znaczy tych tutaj nie potrzebuję. Okej, czy chcemy jakiś jeszcze... O! Może to bym wziął zamiast tego. To tylko właśnie kasy. Nie to. Tu. Tu tutaj generuje więcej... Tu. Tutaj jest więcej kasy. Z tego za dzień. Za grę. Nie jest nam to potrzebne, to też nie i to też nie. Może zmienimy strój, co? Stać mnie na jakieś inne? Albo może czy jest opłacalne, bo to są takie stroje niezachęcające. Ok, czyli mamy wszystko. A i tutaj na początek mamy... A, przejście do góry. Ok. I muszę poczekać, aż ten doktorek będzie. Teraz bym musiał zwiać. I w ten sposób, jak ja stanąłem, to on nie mógł przebiec do tego alarmu, żeby go włączyć. <clears throat> Ok, mamy to.
Okej, nic nie znalazłem. Teraz potrzebuję tego. Okej. Wracamy do góry. I niebieską kartę używamy. No tak, bo teraz to bym nie mógł przejść od tego gościa do góry. No bo już nie mam żadnych tych, nie? Nie muszę jak pudełka używać. Nie miałem już żadnych... No parasolu, nie? Drugiego się na level nie weźmie. Teraz idziemy po tę czaszkę dinozaura, tak? Jaki kod? 0290. Ej. Okej. Dawno nie było kodu kartkowego. Zazwyczaj ostatnio pojawiały kody nie kartkowe, tylko komputerowe. Okej. Ten przejedzie, tamten mnie nie złapie, nie? Okej. O, czekaj. Nie? Okej. A za chwilę. Wow. Teraz tylko zwiać. Gdzie jest wyjście? Tam. Czyli obok mumii trzeba przejść, okej. Mumia. Tymek mi się przyznał, że przeszedł Rosję. Także można kolegę pochwalić.
Yes.
Ładnie. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. No i mamy tasera. Jak rozumiem, będzie potrzebny w następnym odcinku. Cześć!